Z, z, z tymi.
Nie wiem jak wy, ja nie widzę tej wielkiej, no tej kuli na środku.
A ja też nie widzę, no. Zbugowane.
Ja też.
A i głupio się wywaliłem.
Czyli tak, to jest, a, to jest ta mapa, mi się podoba.
Uuu.
Tak, to jest jedna z moich ulubionych akurat.
Uuu. No już nie mogę, kurde, tam lecieć.
No to wystarczy tak naprawdę zrobić retrya. Aha, dynia mi się zrespiła w miejscu, gdzie miałem dispenser. Super. I zniszczyło mnie, dispenser i działko. Nawet nie wiem, nawet nie wiem kiedy go zdążył rzucić.
Rzucił spelem i trafił. Znaczy on rzucił, od razu strzelił, wiesz? Zanim one się, zanim one się pojawiły, to one już wybuchły.
Będzie dawno nie grałem na tej mapie, a ona była fajna.
O, a kurde, czemu mam tyle H P mam?
A ja tutaj rzuciłem.
Odpieprzyć się medkita musiał, bym musiał wtedy.
W sumie to mogłeś, ja miałem full życia.
Działko. Jeszcze może działko.
Jakim cudem ty miałeś full życia, a miałem trzy, a, a ja skończyłem
Aha! Oni niszczą mi już.
No bo czasem właśnie jak lądujesz tam, to ci zabiera prawie całe
dwudziestu H P.
Po prawej stronie.
życie. Nie wiem od czego to zależy, ale tak jest.
Po prawej stronie. Jak ktoś pomógł, działko.
No nie.
O, zabiłem kogoś.
<laughs> To było chamskie.
O cholera.
A, a ja mam, a ja mam mało H P, medyk.
Przylis Don.
Dobra, czas donieść te. O, dzięki, jeszcze dodatkowe dwie dusze.
Nie.
Znaczy dusze, body party.
Mmm, ale mocno.
O, postawię działko.
A, no co za demo?
No ten demon...
Ale punkty lecą.
Oczywiście od pleców muszę dostawać.
O, moje szkielety widzę tam.
Widzisz, te, teraz na przykład Kwarhan wylądowałem w zaświatach i miałem o wiele mniej życia, ale dzięki temu, że jestem chodzącym dispenserem, no to easy. Uuu, ale poleciał ładnie. Rzucam mononkulusa.
Mono... Homokulusa.
Homunculusa. Dobra, czas dostarczyć trochę dyń.
No kurczę. Tak to
Kurwa,
Jeszcze więcej
używa
nie
dyń.
atak, ataku paniki.
wytrzymam, ten Pyro to przeżył jeszcze.
Jejku, siedemnaście dyń. Dobra, jedziemy po kolei.
Medyk.
U, medyk mnie uratował ładnie.
O, dziękować.
Tak jest. Pyro się zajmuje moim działkiem, a ja dostarczam body party.
Ja zabijam tego pyra. Dostaję kwiaty. Proszę.
O.
Oczywiście, pyra na blisko musi użyć spela, bo nie może trafić.
Oh Jesus Christ.
Spadać mi tutaj, będą mnie ścigać.
No i wygrali to, bo oni nam wszystkie te wzięli.
Nie, no nie wygrali.
Ja trzymam te dwadzieścia.
No tak, tylko żeby on teraz poszedł na środek.
No za... Aha, Monokulusa tutaj.
Spadaj, żołnierzu.
O, G G.
No cóż. Nie, jeszcze jedna runda.
Dla mnie to była dzisiaj ostatnia gra, bo ja muszę kończyć.
No cóż. Ale przynajmniej kolejny kontrakt zrobiony. My musimy zrobić dwóch po drodze.
Bezpłodnego musimy.
On sobie poczeka.
Jej.
Ten, e... Żegnam was.
Cześć.
O, czyli bossów robimy teraz, nice. A, ja mam ten błąd, że nie mogę do... A, nieważne. Miał mi...
Kurwa, bo tam słyszałem, że ktoś tam ranny. Czekaj.
O kurwa, karetka.
Tu syrena z G T A trzy.
Bo identyczne brzmi.
To Quaro se kupił karetkę.
Jedziesz, jedziesz nawet wolniej niż ja idę kucając.
Bo to jest bardzo wolny taunt. Ja mam zwykły, bo...
Fox, czym ty jesteś?
Monkey. Monkey Gaming.
Monk.
O, chłop sobie małpę kupił.
Nie, nie kupiłem sobie małpy, ja mam tego gry, tego dla Heavy'ego. O, ale będzie zabawa. Tylko sam trafię.
W ogóle tu mam tutaj. Weź, yy, ja ci powiem, gdzie możesz tepa postawić. O, a kto się tu pojawił?
O, i od razu na subjective. Cofnij się, ja się cofam.
Dobra, z- zabiliśmy to, się liczy.
Żebyśmy nie byli it, nie? O, o cholera, chyba, chyba właśnie do ciebie szedł. Monokulus już jest low.
Daj to kolos.
Jaki monokulus?
Jaki monoculus?
Znaczy Monokulus, bez głowy.
Homunculus. Proszę.
O, już lecę Foksiaski do ciebie, już, już.
Mam tak zrobione.
Nice.
Kryty zbieraj. Nieważne.
Ale dostał.
Ja usłyszałem magiczne słowo kryty.
Ja słysz, słyszałeś też Uber, więc zwykły, zwykły Uber. Dawaj, ze zwykłym Uberem najpierw, później z krytami wyjdziemy.
Znaczy ja już dałem kryty, także się spóźniłeś.
Serio, z Uberem wlecieli? Chodź, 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 heavy.
Zabiłem Heavy'ego. Dobra, dam ci.
No, już są.
Surprise, motherfucker.
What a surprise! Kryty podczas tego. Proszę bardzo.
Ledwo, ledwo możemy się wyle... ledwo ten, swoich wyleczyć.
Nie, ja, ja ciebie bez problemu leczę.
W sensie...
U, medyk dead.
Spaja mamy.
Nasi lepszy team...
Mam kolejne kryty. Gotowy?
No jasne.
Demo, ten Engu, Engu w budynku.
Po prawej, prawa.
Po lewej mamy Enga.
Jejku, trzy dominacje z rzędu dostałem.
Jak instancji wziąłem? Gdzie jesteś? Pokaż mi się.
No i co ten demo robi?
O, kryty, a na kryty Uber.
Co ten demo robi?
Nie, ja mam kolejne kryty zaraz.
Ten demo się tam na nich bił. Wiem, wiem. Ten demo się na nich bił.
Proszę bardzo. Dać?
Ja bym nie zrobił coś, ja bym zrobił coś ryzykownego, nie?
Dam.
I kurde z medykiem, pistoletem
No ugaś mnie ktoś.
Ra, raz, dwa dominacje.
strzykawkowym. Szpieg, szpieg, szpieg. Skoczył ci na łeb szpieg. Już tu jest.
<laughs> Trzy. Nieźle.
Mieć farta.
Za duży damage.
Ale oni już tu nie dotkną tego punktu.
I bardzo elegancko. Podoba mi się.
Ale pięć dominacji.
Daję lajka.
Monokulus teraz, tak?
Jak ja chętnie zagram sobie na jadukcie teraz.
Mm.
Ej, coś cię...
Ej, broda.
Do domu.
A będzie kupić wszystkie, wszystkie główki ptaków.
Aha, dostałem ładujący się przedmiot. <laughs> Najlepszy. <laughs> Your transmission result. I mam pas tak ładowanie.
O cholera.
Super.
Tak sobie wyobrażam, jak jest berkiem, to nagle szarżuje i do lepszego, pierwszego lepszego typa z patelnią, nie?
Chyba was pojebało.
Idzie.
Ale mi sprzedał kurwa ciosa.
Ja go zabiorę na ich połowę, tego Horsemana.
Ej, to idziemy tam na spawna enemy, czy jak?
Market Garden?
A, róbcie to, co chcecie.
Można.
Ja se, ja se poskautuję w sumie, bo no, w sumie fajnie się na tej mapie skautuje. Jeden, drugi, trzeci, o.
Od razu.
A propos.
Prus, okej.
Ej, to my się zdążymy zbudować, czekaj. Po starcie rundy. Jak Mazzz mówi.
Dobra, czas go zestunować. Stunowany.
Dawaj szybko do mnie, Solny. Trzeba jak najszybciej, trzeba się jak najszybciej zbudować, póki Monokulus żyje.
Pomocny człowiek konsola.
No, macie niewiele czasu w sumie.
On wie, że...
Ten scout już wie, co się święci.
On wie, że ma wpierdol.
Nie, że ich team ma wpierdol.
O, bardzo szybki kontrakt.
Jeżeli będzie chciał tutaj do nas biec.
No tak, bardzo szybki kontakt.
Go nie, po cholerę on... E, kurwa.
Uuu, that crit.
O fuck, umarłem.
Jeden demon i już leżą, leżą wszystkie.
Nie wiem.
Au. Jeden direct hit.
Miałem pomysł na siebie.
Uwaga, direct hit soldier.
No bo...
O.
Dobra.
O propos, kurwa.
Oj, się pojawi.
Dziad się właśnie te, zespił.
Dobra, wkurzę go. No tak, Pyro, próbuj, próbuj rozwalić te działka.
Te pyro...
Ja co chwilę uciekam z tych zaświatów X D.
O cholera. Szczela.
Najlepiej.
Ogłuszyłem go jak coś. Nie ma. O, Mazzz, dawaj, robimy ich.
O, ale będzie strzelone.
No, tylko że teraz akurat on będzie robił animację, żeby się obracać, ginie i nam się skończyło wszystko.
Jak...
trzy, dwa, jeden, teleportacja.
Puść. Ziup. Siema, co tam? Ktoś zamawiał kryty? Kawaleria?
Wjeżdżamy na grubo.
Dwa działka, kurwa, obok siebie. Jakie synchro jeszcze mają. No już się synchro zepsuło. Oj, oj, oj.
Spy tu gdzieś jest.
Właśnie zabiłem wam szpiega.
Dzięki. Doceniam.
Jako szpieg.
Doceniam twoją robotę.
Gość.
G G.
Tak.
Oddajcie mi swoje pieniądze. No i teraz nasz ulubiony. <laughs>
No, mój ulubiony y, przedmiot.
Tak?
Ładujący się screen. <laughs>
Musimy jeszcze raz zrobić ten, yy, ten mononkulusa, dlatego że zapomniałem aktywować.
Jejku.
O! E, szybkie palce. Zajebiście. Coś mi, utk- coś mi utknęło w tym.
W dupie.
Ja pos może potroluję trochę. Wiesz, co mam na myśli. Eee, joke.
A, że szpieg.
Tak, tak.
Szpiegus.
Nie wiem. Przepraszam, jadę.
<laughs> Pierwsza ofiara.
Robię...
Oho.
Robię ostateczne podejście. Ostateczne podejście robię.
Halo, Erasmus, Niski.
A i spadłem.
Nie, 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 nie narzekaj.
O, dobra, też, też zginął.
Siema. O, ty.
Kurde, siema.
O, i, i Erasmus tłucze odpowiednią osobę od razu.
Zobacz, co ten heavy robi.
Bardzo dobrze. Upewnijcie się, że macie kontrakty włączone.
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs>
Mam, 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 mam.
No, dawać go. I na wyspę.
Bałwany.
Mam to.
Okej. Za kogoś jest przebrany szpieg.
Dobra, zdychaj Heavy, który stoi w miejscu.
Nie?
W sensie sobie zabijajmy ich, ale nie przejmujmy punktu.
Pierdolę, ja nic nie mogę zrobić.
<laughs>
Tak nie
<laughs> Na Foxy pauzuje i łamie sobie nogi.
LOL! Dobra, zdjęty. Wow. A ja wiem, co będę robił.
O, Gargula, go.
Wezmę, wezmę sobie żołnierza, będę czołgiem jeździł. Jak Erasmus jest.
A ja ci idę tepa już.
Tak, tylko muszę najpierw ammo wziąć.
Ja ci ulepszę tego topa jak coś.
Bum.
Dawaj, zniszczyć go.
Tak jest.
Bo...
Człowiek konsola pomoże.
Konwój.
Tego.
Dobra, uwaga, cel. Pal.
Ognia.
Nie trafiłem. Trzeba się przegrupować w innym miejscu. O, <laughs> jedziesz.
O cholera. Kamikadze, kamikadze.
O, je, jest, widzę gargulca. Idę po gargulca. Dobra.
Ja go nie kwikuję.
Gargulec ogarnięty.
Tak.
Pan cegłę.
No i G G demo. Rzucił się na mnie, bo... O, snajper, darmowa główka, bum, działko. W ogóle macie fajną tutaj ten, imprezę na górze.
Jawol.
O, ale mam dobrą, dobrą miejscówkę jako czołg. Widzicie? Jestem na górze, cześć Solny. No, widzicie?
Nie.
Mówiłem, że się nie zdążę zrespić.
I teraz się respi.
Nie. Kończymy kontrakt, oddajemy go.
Slasher, co wy na to?
Proponuję Farmageddon w końcu.
O Boże. No dobra, w sumie.
Ja mogę.
Albo Slasher, no w sumie mi to obojętnie.
Okej, czyli kolejna mapa, na której będzie się dłużyło.
Czy jednak slasher, okej.
Ej, chyba że bierzemy medyka i tam czy, i czekamy w zaświatach, co wy na to?
Czemu, co, czemu cały czas jest ten super speed?
Okay.
W ogóle jakoś tak ma marny balans tych drużyn.
Ja chyba lecę w takim razie.
Ach. Się rzucił na mnie za wszelką cenę szpieg. Nie, ja chcę cię dziabnąć, ja chcę cię dziabnąć i... I ja się zabijam o niego.
Scout jakiś ma, kurwa, ten, jakieś nogi i mu się wydłużyły sztucznie.
To jest szpieg.
Tutaj w ogóle heavy był w zaświatach i kampił.
No właśnie zdech.
Tak, bo mu zostawiłem dziesięć życia.
No bo to ty tam na szybko Mazzz, zanim ten heavy tam przyjdzie.
Znaczy, ja właśnie wyszedłem z zaświatów.
To może tam jeszcze raz pójść.
O Jezu, błagam przeżyj.
Dobra, gin.
O, nice. <laughs> Mamy to.
Bo ktoś musi, kurde, tego heavy'ego stamtąd wyciągnąć.
Uważajcie, ma kryty.
Tak.
No, już się skończyły mu.
To jest...
O, żeś porobił ich solny.
Tak.
No i czy tu przyjdą zaraz?
Ja się kręcę.
Ja sobie wezmę N K.
Hmm. Jestem ciekaw, czy jak wystrzelę, bo ja jestem na drugim końcu tej mapy, nie?
No.
Wystrzelę do was fireballa. Nawet dwa. Ciekawe, czy dolecą.
Leci, leci, leci.
Ale czy doleci?
Nie.
Nie, nie leciał, nawet do połowy.
No właśnie. I od razu szkielety za- załatwiają robotę. Teraz kontrakt zrobiony.
Kurczę, nie mogę tego znowu zrobić. A są, jak, a są nowe mapy, co nie?
A, jest nowe.
No to właśnie, chodź może na ten, a to z Adeną, nie wiem, jakbym chciał jakąś nową mapę.
Na razie, skaucie.
I zginiemy.
Koniec gry zaraz będzie.
Overtime.
Jak dobrze się bawicie w tych zaświatach?
Tak.
O!
<laughs>
Uuu, niewidzialność na, jako szpieg. We got a spy! Tak jest, skaucie.
Oby nie. To się tak trochę zdenerwuję.
Zabrał mi H P, kurwa. Jeszcze spela mi zabrał, ja zaraz dechnę. O, cholera.
A, i rzucił spela.
O, i zabił was obu.
Nie, nie.
Nie, chyba nie żyje.
<laughs> Nie?
Weź.
I koniec gry.
Ała.
Ostatni z y, Community Maps jeden, czyli Cursed Cove, co?
A Kurskow jest akurat fajna, mi się podobała ta mapa.
Mm.
Ej.
Jak...
Gdzie ty masz swoje działko?
Kurwa. E, nie żyję aktualnie.
To zbuduj.
O kurwa, Erasmus.
I
Wow.
A można swoje trzymać?
jeszcze jak chcecie robić te community mapsy, jak chcecie robić te community mapsy, to niestety kurde, ale już są
Mam głupi pomysł. To,
Nie wiem, co
exploity na nie.
to był głupi pomysł.
otworzyłem, ale okej.
Tego nie widziałem kompletnie, ale
Ja grałem dzisiaj rano. Nawet fajnie się na tym gra.
wygląda wygląda ciekawie.
No, teraz ja wymagam leczenia.
Wow.
I need the medical attention.
Prawie tym... Musiałem kucnąć, kurde, żeby kombajn, żeby mnie kombajn nie zabił.
Idziemy do dispensera.
A można tam budować w zaświatach, w zaświatach czy nie bardzo?
Za twoje działko, moje działko jest tam.
Nie, bo tam e, to jest żołądek tej rośliny, nie?
Aha, spy.
Gdzie jest?
Nie!
Bo ja, ja jestem koło naszego dispensera.
Jestem z o.
Depozytowane.
Znajdziecie miejsce dla
Właśnie się tepłem i jestem przy
O, dzień dobry.
podróżnika.
No, w końcu się znaleźliśmy.
skaucie. Number one.
No gdzie ty żeś polazł?
Ty jesteś nim?
Pytasz się, gdzie jestem, kiedy ja na ciebie patrzę.
Jest bomba.
A cześć, Sans.
O nie, dobra, wycofujemy się.
Siema.
E, o hej! Fox, przy twoim działku są bomby.
O fuck. Nie gadaj.
Dobra, zabiłem go.
Nie, nie, nie. Nie, nie widzę.
Kurwa nie.
No! <laughs> Wychodzę zza rogu, żołnierz podnosi akurat kryta i mi wali prosto w czerep.
Ale bullshit.
Jak w ogóle wygląda progres
On będzie stakował.
Moje działko leży.
tego?
Można tego na tego pumpkina wejść, kurde mój. Zabijesz go?
Tak.
Fox, co ty robisz?
No ale mnie potem zabili z powrotem, bo ja byłem sam!
Gdzie bomba? Nice.
A, i oni już mają wszystko. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Zabij tego, tego, bo on też dropi.
Co dawaj, dawaj, jak oni przegrają. Jak my przegramy zaraz.
No właśnie przegraliśmy.
No. O, przynajmniej zobaczę sobie, jak ta dynia umiera.
Jak ja to zabić?
Na
Ona umiera?
Jesteśmy osikani.
ledwo pół kontraktu żeśmy zrobili. To tacy useless jesteśmy, naprawdę.
Jak ledwo, pół, jak pięćdziesiąt jeden.
No to mówię ledwo pół, czego nie rozumiesz?
Wow. O, jest gargoyle.
O cholera.
Dobra, i od razu dwie.
Działko tu jest pierwszego levela, uwaga.
O, wezmę sobie tego. Chodź tutaj, mam gargulca.
E, one się tu porespią zaraz miniony, więc zaraz możemy ten, zaraz możemy je pozabijać, więcej tego będziesz miał.
Nie, wolę zabić tego skauta, idiotę.
Fiolet. Ej, Scarecrow.
Dobra.
I tyle leży. Dobra, ja gram z scoutem. Trzeba to wygrać.
Chodźmy, chodźmy na dół, może.
Do zaświatów w sensie?
Kurwa, cztery jeden punkt.
Tak. Znaczy zaświatów, to jest...
No nie, no.
Dobra, zmiana klasy.
Macie speeda i idziemy na ich połowę, rozumiem.
Tego snajpera.
Tutaj prawo. Pyro zginął.
Tego snajpera dawaj.
I oba kryty wziął i jeszcze i tak zginął.
Snajper do mnie szyje.
Co za chłop. Dzięki za leczenie, ale zostałem losowym snajperem, który wyszedł na ułamek sekundy z rogu.
No scout mnie gonił.
Żeby było najlepiej, autobalans jeszcze.
Zabij go, kurwa, zabij go.
Ja się wychylać nie mogę. O kurwa. A propos wychylania się.
No hej.
Dobra, ja spadłem. Nie, nie udało mi się.
Kurwa bomba. Atomówka.
A, czyli masz jeszcze leczenie od tego, no tam najwięcej healuje.
O, z- chłopaki, wracam ja do waszego teamu. <laughs>
O.
Siema, witam z powrotem.
Nie gada.
Prawidłowo.
Ja pierd...
To się pojawi.
Nice, dobra, G G.
Jak się nie pojawi.
Dawaj, dawaj żółwika.
Wskakiwać na kowbej.
Au.
Czy, a gdzie są te nowe?
Będzie drugi, wiesz.
Ale mamy Demomana, co ma sześć tych.
Nie mamy. O, wygrali.
Ej, to się szybko skończy ten kontrakt, bo to masz tylko dwa, co nie? Na tym, na tej pasku. Tak, masz tylko dwa.
Aha, bossy żeśmy zrobili, oficjalnie mamy, mamy pusto cały czas.
Nie wiem.
Ja zrobiłem.
Ja też, no to możemy oficjalny, bo ja nie mam.
Mi w sumie, będę szczery, mi już wystarczy na dziś.
Ja się właśnie bijam na syntetyk.